W tle stoi Łada z numeru 4, a ja pozwoliłem sobie już rozpakować numer 5. Zobaczymy, czy zachwyci, czy też nie. Wołga, która kojarzy, tak jak mówiłem na końcówce tamtego numeru, kojarzy mi się z autem czarnym, a jest niebieska? Jest. Taka powinna być według mnie. Gdyby była czarna, bardziej by mi się podobała. Ale to może ona będzie, że jak patrzę na ilość detali i ramki wokół szyb, to raczej Wołga nie będzie gwiazdą odcinku o zmianie koloru. Chyba wybiorę Ładę ze względu na mniej szczegółów. Oczywiście historia modelu. Na obydwu zdjęciach czarne Wołgi. Opis techniczny. Tabelka z danymi. Modele specjalne, prototypy. Tu mamy Wołgę na jakiejś zlocie, też czarną. Dane statystyczne, ile tych aut sprowadzono do Polski. No, dalej nic nie mamy. No, pierwszy model pierwszy model bez działu sport. No, w sumie tak, nie widzę tego auta w sporcie. Ale skoro Warszawa była używana w sporcie, to nie wierzę, że nie ścigali się Wołgą. Nie wiem, jakoś tak aż mi się smutno zrobi, jak nie będzie nic właśnie o sporcie związanego z Wołgą. Na końcu jak zwykle kolejny numer, na który bardzo czekam.
Ze względu na sentyment do tego auta prywatnie tak bardzo lubię Dacia 1310. No, Dacia 1300. Ja konkretnie mam sporo dobrych wspomnień z Dacią 1310. Zanim otworzę, spojrzymy jeszcze. Informacje po polsku o importerze. Nic, gdzie była produkowana. Na dole nie ma nic. Ale co mnie zaciekawiło, to nie, z zewnątrz nie da się tego, że tak powiem, otworzyć. Lusterko zostało jakby osłonięte przed odłamaniem, a na przykład antenka, która jest tu u góry, nie jest zabezpieczona. Już widzę, że coś tam leży. Mam nadzieję, że to nie będzie znowu jakaś wada lakiernicza. Na masce widzę dwie. Z zewnątrz. Bardzo fajne felgi. Zobaczę. Pierwszy raz ta tylnia tablica jest taka, która mi nie przeszkadza, bo ona jakby nie udaje przetłoczenia, fajnie odwzorowane. To tak z zewnątrz. Zaraz sobie otworzymy. Otworzyłem wspomniane wcześniej zabezpieczenie. No to najwyraźniej jest to zabezpieczenie lusterka. Co na pierwszy rzut oka. Model bardzo fajnie wykonany. Udało się usunąć z dachu i z maski jakieś tam prusze drobne. Co do wnętrza. Wnętrze jest chyba bardzo ubogie. <clears throat> No, fotele nie mają żadnej faktury. Z przodu kanapa łączona. Bardzo fajna kierownica i kolumna kierownicza w białym kolorze. Deska, która jest malowana. Mam nadzieję, że ta antenka się nigdy nie odłamie, ani gdzieś tam nie zgubi. Detale te malowane na karoserii też bardzo fajnie.
Tylnia szybka jest jakoś tam delikatnie porysowana. Zderzak bardzo ładny, światła. Jeszcze spójrzmy, wcześniej wspominałem też o felgach. Naprawdę bardzo fajne białe felgi. Będę starał się bardzo delikatnie gdzieś tam ten model podnosić, żeby po prostu nie <laughs> odłamać tej antenki u góry. To, co jest na masce umieszczone z przodu, wygląda całkiem ok. Pomimo, że jest to tak mały szczegół, to niektóre wady, tak jak tutaj, poniżej, tu, są widoczne w obiektywie telefonu, a na żywo w ogóle tego bym chyba może nawet nie zauważył, chyba żebym się przyglądał jakoś tam dłużej. Przód. Chyba bardziej skomplikowany przód miała tylko Warszawa. Ten też jest bardzo ładnie odwzorowany. Pewnie tego nie uchwycę, ale tablica jest jakby rozmazana albo pobrudzona. Widziałem gdzieś na Facebooku, że ktoś robi do tych modeli tablicę i chętnie kupię z jakimiś nawet tam losowymi numerami, ale że po prostu na to nakleić normalną tablicę. Jeśli mi na przykład zrobi też taką na tył, taką dwurzędową. Ta kreska na masce ładna, równiutka. Nie tak jak w przypadku Łady, gdzie wokół szyby trochę gdzieś tam ta czarna kreska faluje. Nie wiem, czy to ma znaczenie. Tak samo jak o Ładzie, o Wołdze nie mogę nic niestety powiedzieć.
Łada jest bardziej zielonkawa, a Wołga bardziej niebieska. A na nagraniu wyglądają obydwie na niebieskiej. Telefon nie oddaje po prostu koloru tak, jak bym tego chciał. Naprawdę Łada jest bardziej zielonkawa, Wołga bardziej niebieska. Szkoda, że ma tyle drobnych szczegółów, bo naprawdę chętnie zmieniłbym jej kolor na czarny. A z doświadczenia po Polonezie wiem, że usuwanie farby z tych modeli to jest jakaś katorga. Tutaj po naprawdę ciężkich walkach model już bez farby. A być może zlecę to komuś innemu, żeby zmienił kolor na czarny. Jak wcześniej wam mówiłem, że a co jeszcze mogę powiedzieć, to że jest bardzo duża. Wołga musiała być dużym autem. Nie mogę tego zmierzyć, bo no nie mam w gazetce informacji o wielkości auta, żebym sobie pomierzył. W porównaniu do Łady widać, że jest dużo większa. A zaraz porównamy sobie, bo myślę, że te dwa modele trzeba w ten sposób porównywać. Musiał być podobne wielkościowo. Obok siebie bardzo fajnie wyglądają. Nie wiem, czy te auta były jakoś tam bliźniacze. Nie, nie mają takich samych kierownic. Na Wołdze dużo lepiej wygląda ta tablica niż na Warszawie. Co do samych przodów. Modele obok siebie bardzo fajnie się prezentują. Dużo lepiej niż gdzieś tam osobno. Też jak stoją koło siebie, to gdzieś tam defekty poszczególnych modeli, które zawsze wypominam, giną. O, tu jest nawet jakieś uszkodzenie. A nie, to jednak było tylko brudne. No, jednak trzeba będzie uważać na tą antenkę.
Kusi, żeby spróbować ją wyjąć, bo łamanie jej będzie na pewno bolało. Oprócz pierwszego Poloneza, no to kolejnych 5 modeli obok siebie wygląda bardzo fajnie. Co prawda bez gabloty bardzo się kurzą, ale jeden koło drugiego wygląda no nieziemsko. Bardzo mi się to podoba. Z jednej strony lubię te tablice, bardzo one mi się podobają, że są takie jak były w prawdziwych autach. A z drugiej strony, jak układam te modele koło siebie, to coś jest innego w tym modelu. Ja o tym wiem. Ja wiem, że na to nikt nie zwróci uwagi, ale no mnie to wręcz nawet irytuje gdzieś tam, więc chyba se kupię Fiata nie z wersji testowej. Będę miał po prostu dwa kanciaki, tego z wersji testowej i tego nietestowej. Nie chcę na razie oceniać po 5 modelach, ale wydaje mi się, że jednak kanciak z wersji testowej jest najlepszy jakościowo i ma najmniej gdzieś tam jakichś wad. Niedługo będę musiał coś myśleć o gablocie, bo jednak trzymanie ich na półce nie jest najlepszym pomysłem ze względu na to, że się po prostu bardzo kurzą. A nie wyobrażam sobie czyszczenia ich ze względu na małe odstające detale, tak jak tutaj w Wołdze to na master, czy ta antenka. Każdy model ma wycieraczki. Nie chciałbym tej wycieraczki odłamać. To było na tyle. Pozostaje tylko czekać na Dacię i na Ładę. Ładę będę chyba od razu przemalowywał, zmieniał jej kolor. Na razie nauczony doświadczeniami z Poloneza nie podejmuję się zmiany koloru Wołgi na czarną. Mam nadzieję, że jak od razu dzisiaj zapłaciłem przelewem za te dwa modele, co teraz przyszły, to że jakoś tam szybciej przyjdzie do mnie trzecia przesyłka, gdzie jeszcze będzie ten dodatkowy prezent, czyli ten Fiat policyjny, na którego czekam. Zobaczymy, jaki on będzie jako gratis, jako właśnie taki prezent, jaki on będzie jakości.
I to w sumie będzie jedyny prezent chyba, być może, w którym będę mógł nagrać gdzieś tam osobny odcinek. A może się też okazać tak, że nie będzie tego wart. No to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrybowania, do komentowania, lajkowania, udostępniania znajomym. Cześć.